Ledwo co otrzymaliśmy informacje na temat 24 darmowych nagród, a już w internecie pojawiły się informacje o kolejnym darmowym skinie dla graczy i pewnym darmowym kilofie dla wszystkich. Niebawem do gry trafi pewien nowy OG tryb, a na wyspie zaszła mała zmiana. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kod Miigao i witam was na odcinku z darmowych nagród dla graczy. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego wczorajszego konkursu, a jeżeli dzisiaj chcecie wygrać prezent za 500 fałdolców, to zostawcie teraz łapeczkę do góry, suba z dzwonem i kod Kicia tak jak te kozaki i nie zapomnijcie o komentarzu z nickiem. No i tak, moi kochani, jak chyba każdy z was bardzo i to bardzo dobrze pamięta, na tym przedwczorajszym odcinku na kanale przedstawiłem wam wszystkie darmowe nagrody, jakie pojawiły i pojawią się w grze podczas trwania całego tego OG rozdziału drugiego. Przykładowo rozmawialiśmy sobie tam na temat pewnego darmowego skina, który będzie przez 24 godziny. Przy okazji mówiliśmy sobie o turnieju o kolejnego skina za darmo, dałem wam jeszcze informacje o zadaniach z darmowymi nagrodami, a wszystkich nagród było 24. Jak się okazuje, widzowie, poza tymi wszystkimi 24 nagrodami, wiemy, że już na dniach będziecie mieć do zdobycia kolejne darmowe przedmioty i co ważne w tym wszystkim, znów będzie to skin i jego pozostałe przedmioty oraz jeszcze dodatkowy kilof dla wszystkich. Zanim jednak do tego przejdziemy, mam dla was informację na temat kolejnego trybu, jaki niebawem zostanie wprowadzony do Fortnite'a i spokojnie mogę powiedzieć, że tryb ten spodoba się raczej każdemu z was, bo co ciekawe, ma być to tryb z całym OG Fortnite'em. Cały ten temat podał nam leaker Shino na Twitterze, który napisał nam: potwierdzono nowy tryb o nazwie Fortnite Figment, a dalej wypisał nam szczegóły i możemy się tam dowiedzieć, że będzie tam solo oraz oddziały na budowaniu i bez budowania. Dalej dowiadujemy się, że tryb ten o nazwie kodowej Figment jest podobno kolejnym trybem OG Fortnite'a, lecz więcej informacji na temat tego, czym właściwie on jest, poda nam jeszcze w tym miesiącu teraz i widzowie, tak do gry trafi kolejny nowy tryb. Obecnie nie mamy za dużo szczegółów w jego temacie, co zresztą sami widzicie, ale jeżeli Fortnite postanowi wprowadzić do gry tryb ze starą wyspą, movementem i innymi rzeczami, to sam nie mogę się go doczekać, ale na szczegóły musimy sobie jeszcze poczekać. Teraz przejdźmy już do tematu darmowych nagród i w pierwszej kolejności poruszymy sobie temat darmowego skina, bo wiem, że większość z was nie może się już doczekać i nowe informacje na temat kolejnego skina za darmo podał nam leaker Hypex. Możemy się tam dowiedzieć, że ta nowa skórka tygrysicy może być darmowa w Fortnite OG od następnej aktualizacji, ponieważ skórka ta nie ma wsparcia dla sklepu z przedmiotami, a jej zbierak będzie dostępny w grze za wykonywanie nowych zadań. Same przedmioty możecie zobaczyć teraz na moim ekranie i w skład tego zestawu wchodzi m.in. skórka ta na moim ekranie tutaj, poza tym będzie tam jeszcze plecak, kilof, malowanie do broni, a sam skin będzie miał edycję do trybu Lego i trybu z fasolkami. Teraz pojawia się najważniejsze pytanie, czy na pewno skin ten będzie za darmo i widzowie, w obecnym momencie nie zostało to jeszcze w 100% potwierdzone, ale podobna sytuacja była już nieraz w grze i przeważnie rzeczy później były dostępne za 0 V-dolców. Tak więc jak najbardziej możemy spodziewać się, że te rzeczy będą dla nas w jakiś sposób do zdobycia i jedyne, co obecnie przychodzi mi do głowy, to wydarzenie o nazwie Poleć Znajomego i nie, widzowie, nie jest to to samo, co jest obecnie w grze, czyli Zresetuj Znajomego. Wydarzenia te różnią się tym, że Zresetuj Znajomego dotyczy graczy, którzy już grali kiedyś w Fortnite'a i z nimi zdobywacie punkty, a w wydarzeniu Poleć Znajomego musicie znaleźć nowego gracza, który jeszcze nie grał i z nim robicie wszystkie te zadania. Druga opcja na zdobycie tych przedmiotów to, widzowie, nic innego jak zwykłe zadania i dla przykładu w tym poprzednim sezonie mogliście zdobyć darmowego skina za wbijanie poziomu konta i chyba nadal możecie, ale pewny nie jestem, i chodzi tutaj o skina Feliny. Jeżeli wyglądałoby to tak jak z tym skinem, to moglibyśmy otrzymać tą tygrysicę za wbijanie poziomu konta i na przykład malowanie byłoby za 10 poziomów, kilof byłby za wbicie 25 poziomów konta oraz sam skin z plecakiem i stylami za 50 poziomów konta. Co ważne, kochani, Fortnite może tego skina udostępnić również w totalnie inny sposób za darmo i obecnie nie wiemy nawet, czy skórka ta na 100% będzie dla was dostępna w taki sposób i na szczegóły w tym temacie musimy poczekać, ale spokojnie, już niedługo. Leakerzy dają nam znać, że skin ten może być za darmo już po tej następnej aktualizacji, a kolejna z nich ma trafić do gry już w ten czwartek teraz, czyli za 2 dni od dzisiaj, tak więc wyczekujcie, bo to wtedy poznamy informacje w całym tym temacie. To jednak nie koniec darmowych nagród dla graczy, ponieważ poza tym, że do Fortnite'a nadchodzi kolejna darmowa skórka, wiemy, że w grze jest dostępna pewna darmowa nagroda dla wszystkich, ale co ciekawe, nie da się jej obecnie zdobyć do waszej szafki. Informacje o tym pojawiły się zaraz na początku sezonu, gdzie dowiedzieliśmy się, że ten kilof widoczny na moim ekranie jest kolejną darmową nagrodą, która trafiła już do trybu reaktywacji, a wszystko to z okazji wydania w trybie tym tej nowej wyspy. Sam kilof powinien być wam dobrze znany, ponieważ już w poprzednim sezonie czwartym rozdziału 5 informowałem was o jego wydaniu w grze i mówiłem wam, że może on trafić z okazji rankedów, ale nie trafił z okazji rankedów, tylko trafił dopiero teraz. Jednakże większość z was pewnie teraz powie, no ale Miigao, grałem już w reaktywację i wygrałem mecz, ale kilofa jeszcze nie otrzymałem i widzowie, może tak być z tego względu, że w grze znajduje się pewien problem, przez który nie trafia on do waszej szafki. Sam problem najprawdopodobniej Zostanie naprawiony już na dniach albo już został naprawiony, tego na teraz nie jestem w stanie wam potwierdzić, lecz spokojnie, nawet jeżeli wygracie teraz mecz w trybie reaktywacja, to po naprawieniu tego problemu kilof ten od razu trafi do waszej szafki w grze. Jeżeli miałbym stawiać, kiedy zostanie to naprawione, to postawiłbym tutaj tylko i wyłącznie na tą nadchodzącą aktualizację w czwartek, bo będzie to bardzo dobry moment na jego naprawienie i jeżeli coś w tym temacie się zmieni, to dam wam o tym znać, ale spokojnie, to nie koniec informacji na dzisiaj. A na sam koniec mam dla was taką małą ciekawostkę, a mianowicie nie wiem, czy każdy z was pamięta, zaraz po starcie OG rozdziału drugiego na wyspie przedwcześnie pojawiła się pewna zmiana, której nie miało jeszcze być i chodzi tutaj o te helikoptery. Od pierwszego dnia tego sezonu helikoptery teoretycznie nie miały być dostępne na wyspie, lecz przez pewien problem, a bardziej to przez pewną pomyłkę, jeden helikopter pojawił się na wyspie i co najciekawsze w tym wszystkim, był on tam dostępny przez lekko ponad 24 godziny. Co ważne, helikopter ten został już usunięty z tamtego miejsca, tak więc nie będziecie w stanie go teraz już znaleźć, ale już teraz mogę was uspokoić, ponieważ same helikoptery powrócą jeszcze na wyspę tego sezonu, ale co ważne, będą one dopiero dostępne w późniejszym czasie. Będziecie mogli go znaleźć w kilku miejscach na wyspie, a na 100% znajdziecie go w tym miejscu tutaj oraz zaraz obok miejscówki Snoop Dogga w tym miejscu tutaj, a pozostałe jego lokalizacje poznamy dopiero w momencie, gdy zostaną one już dodane do samego Fortnite'a. Jeżeli miałbym stawiać, kiedy trafią one do gry, to trafią zapewne po jednej z nadchodzących aktualizacji, a jedna z nich będzie za 2 dni, więc może akurat po niej on trafi, a jak nie po niej, to są jeszcze dwie kolejne w tym rozdziale. Na teraz są to wszystkie najnowsze darmowe nagrody, jakie pojawiły i jakie pojawią się w Fortnite i spodziewajcie się, widzowie, że kolejne z nich będą pojawiały się dla wszystkich graczy już na dniach, a najwięcej pojawi się po tej nadchodzącej kolejnej aktualizacji. A jeżeli ktokolwiek z was chce na kanale kolejne odcinki na temat nowości i nagród, to zostawcie pod tym filmem standardowo łapeczkę do góry i komentarz nagrody, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się odcinek o takiej tematyce, to dodatkowo każda osoba z takim komentarzem jak zawsze dostanie ode mnie w tamtym miejscu serducho. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!